Jump starter od Baseusa.
Baseus,
Stał się ostatnio dosyć popularny, dlatego że sam go używałem w aucie mojej mamy, jak byłem pod Olsztynem w swojej wiosce rodzinnej.
O kurwa.
No i byłem naprawdę zaskoczony, że takie małe urządzonko, taki powerbank potrafi uruchomić no praktycznie całe auto, gdy akumulator jest no, całkowicie rozładowany, tak całkowicie. Byłem w szoku, szczerze mówiąc, że ten Baseus to nie taki mocny Chińczyk, tylko coś tam daje radę.
Baseus,
No i się trafiło, że mamy go uszkodzonego od pana Pawła. O, jest, jest. Dobra, tutaj go mamy. I pan Paweł pisze, że jest brak możliwości naładowania urządzenia. Po podłączeniu do ładowania na wyświetlaczu miga jedynie 0%, czyli wyświetlenie ładowania. Natomiast nigdy nie jest więcej niż te 0%. Urządzenie nie reaguje na przycisk włączenia. Czyli to wygląda na to, że BMS odciął całkowicie ogniwa, tak? Jedno ogniwo może być trzaśnięte, nie? Na przykład. Dobra. No na to wygląda, że ten BMS-ik jest odcięty, nie? BMS to jest skrót od Battery Management System i to odpowiada za to, żeby nic się nie stało dla ogniw, no i też dla otoczenia. To tutaj się nam ta ogniwo nie spowodowało pożaru. Dobra, już to raz użytkowałem, jak mówiłem, więc co nieco wiem. Tylko tego nigdy nie ładowałem. Gdzie to się to ładuje? Dobra, zacznijmy od podstaw, czyli podłączamy tutaj do wejścia USB-C. Zobaczymy, czy będzie jakiś prąd. O, 5 V wskakuje i wyskakuje, widzicie? Prąd rośnie. Dziwne, dziwne, dziwnie to wygląda. Odwrotnie, odwrócę. Naciskam guzik, nic się nie dzieje. Po podłączeniu tych klamp powinno tutaj się nam zapalić i mrugać na zmianę zielony i czerwony. Nie, tutaj mruga, patrzcie. Okej, widzicie, to jednak tutaj działa. Dziwne, tutaj czyli może część elektroniczna wysiadła. Podłączę. No 5 V tylko na chwilę wskakuje. Jakby było jakieś przywarcie, nie wiem. Dobra, rozbierzmy to. To trochę wygląda jak posklejane, kurde. Nie wiem, czy to w ogóle tak się rozbierze. Oj, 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 myślę, że tutaj będzie rzeźba, żeby to rozebrać. Bierzmy się za robotę. Dobra. To mamy. Takie śrubki. O, są śrubeczki, pięknie.
Dobra, pokaż kotku, co masz w środku. Okej. Okej, kociaku. Kociaku. Dobra. Tak to wygląda. Ogromna bateria LiPo prawdopodobnie. Się nad tym układem zastanawiam, jakiś taki, czy nie jest przegrzany. Są dwie przetwornice baka. Tu jest pewnie jeden regulator liniowy. Muszę się temu przyjrzeć. Dobrze. Dajcie mi chwilę, przyjrzę się temu, albo zaraz, patrzcie. Zobaczmy teraz, jak podłączymy te gniazdo, czy dalej będzie tak nam pulsowało. Dobrze, dobrze, to podłączam w tym momencie, pyk. Dalej nam tak pulsuje śmiesznie. Czy coś się nagrzewa? Oj, coś chyba, może, coś, nie? No, zaraz zobaczymy, dajcie mi chwileczkę. No dobrze, to tak, tutaj za bardzo się nie grzeją elementy. Grzeje się tutaj jedynie tak dosyć rozsądnie ten regulator. To jest prawdopodobnie regulator liniowy 5V. Tu jest napisane B50BM. Zwykle oznaczenia tutaj takie jak 5.0, 3.3 i tak dalej, 1.2 to oznacza, jakie to napięcie wyjściowe produkuje. To jest chiński układ, nie ma datasheetu, nie znalazłem żadnego odpowiednika tego układu w internecie. Widać, że to jest totalna, najtańsza chińszczyzna. I ten układ odpowiada, słuchajcie, za zasilanie prawdopodobnie podstawowych układów logicznych. Czyli to jest pierwszy układ, który reguluje nam napięcie wejściowe. I tak, tu jest gniazdo USB-C. Na tym rezystorze widzimy, że jest połączenie do plusa. Tutaj natomiast jest masa, przez ten rezystor idzie do masy. I tak, tutaj widzimy, że idzie na tą tutaj taką szeroką ścieżkę. Tutaj jest odnoga, idzie tutaj, tutaj, tutaj i tu jest przez tą diodę, wchodzi nam na ten środkowy pin. Tu widać, że tutaj ten pin to jest masa, czyli tutaj powinno być wyjście. No i tak, na wyjściu mamy 0,8. Mamy bardzo fajne wyjście. Wejście 0,28. No bardzo nisko, bardzo nisko, a przed diodą 0,7, czyli przed diodą jest normalnie. To jest dioda jednokierunkowa. Dobra, a jak sobie połączymy w ten sposób 0,65. Ok. Tylko tutaj mamy pewien problem, bo patrzcie. Ogólnie śmieszna rzecz, bo patrzyłem najpierw na zasilaczu Apple'owskim 130 watów, czyli on tam ma, takim największy, i to się nie chciało za bardzo załączać. Pojawiało się 3 V na tym wejściu i tak skakało. I dopiero jak podłączyłem taki zwykły HP-kowski, to zaczęło działać i to światełko tutaj zaczęło tam sobie świecić, ale nie było żadnego ładowania, tak mrugało dziwnie. Dobra, słuchajcie, podłączamy napięcie i patrzcie, na wejściu, o teraz ile mamy? Muszę sobie tu zmienić range. Tutaj po prostu ten range skacze jak głupi, automatyczny. 4...
Jakoś w ogóle dziwnie. Przed chwilą patrzyłem, to było 6 V, a teraz skacze nam durnie. Na wyjściu mamy no tyle samo, co jest na wejściu, tak? Bo widać, że to jest regulator 5V, więc oczekasz, będzie miał powyżej 5 V, więc po prostu przerzuca wszystko, co jest, poniżej 5 V. Gdzie to przeskakuje, wyłącza się, o 5 V teraz dobiło. Dobra, wyciągnę to, obrócę. Zobaczmy teraz. I na wejściu <laughs> ma problem z doskoczeniem do... No są problemy, tak? Na wyjściu mamy, no to samo jest przerzucane. Mogę się wlutować tutaj 5 V i zobaczyć, jaki będzie pobór prądu. Ale ogólnie podejrzewam, że ten regulator jest uszkodzony, że ten regulatorek tutaj jest uszkodzony. Dodatkowo co zauważyłem, że tutaj, jak widzicie, jest taka masakra zrobiona i ja tutaj w tym miejscu totalnie jeszcze nic nie lutowałem, tak? A widzicie, ten tutaj driver jest jakby, kurde, ręcznie lutowany, ten dławik jakby ręcznie lutowany. Nic do tego nie ma, że jest ręcznie lutowany, ale nie jest to jakoś zrobione, kurde, estetycznie. Taki rozpierdzielik, nie? A ja to otwierałem pierwszy raz, bo widziałem, że zatrzaski są naprawdę mocne, świeże i po otwarciu kilka ułamałem zatrzasków, co jest normalną rzeczą, więc tutaj mój widz tego nie robił. Dobra, zaraz zobaczymy, o co chodzi z tym regulatorem. Dobra, zobaczmy spadek napięcia na wejściu, czy teraz się zmienił? Powinien. No, jest tak naprawdę open line, czyli oznacza, że ten regulator, mając wejściowy spadek napięcia 0,23, można być chyba nawet prawie że pewnym, że jest kurde trzaśnięty. Dobra, on jest chiński, ale wejściowe wiadomo gdzie są, gdzie jest masa, gdzie jest wyjście, jakie napięcie mniej więcej. Zaraz sobie podłączymy teraz zasilacz laboratoryjny, zobaczymy, czy to odpali i wtedy poszukamy takiego układu zamiennego, ale jakiegoś sensownego, a nie to jakieś chińskie coś. Ok, żeby było jasne, teraz podłączyłem wszystko. Podłączony jest nasz zespół baterii i tutaj na nim mamy 14,4 V, czyli ogólnie jest całkiem nieźle naładowany. Dobra, czyli tutaj musi być przetwornica boostująca, bo tutaj chyba tylko daje 5 V, nie wskakuje na 8 i tak dalej, więc niezły tu musi być boościk. Zaczniemy od zasilania pewnie logiki, żeby nam tu nie podawać zasilania bez zasilania logiki. To była dziwna masa. Kurde, chyba muszę masowy kabel też przylutować. Bo tu nie było masy na obudowie chyba. Tak, nie ma masy na obudowie USB-ka. Dobra, to jest ta sama masa. Dobrze, dobrze. To teraz podamy tutaj napięcie sterujące elektroniką. Prawdopodobnie 5 V, ale kto to wie. Podaliśmy 5 V. Teraz włączmy zasilanko.
Uuu. 2 ampery wskoczyły. Od razu 1% wskoczył. Patrzcie państwo. Od razu 1% wskoczył. No. 2 ampery poszły. Dobrze, dobrze. To teraz tak, jakie mam napięcie? Było 14,4 i mamy teraz 14,455. Okej, bo to jest lipo, więc no jest wyższe napięcie niż które było. No ładuję 2 amperami. Poczekajmy, aż wskoczy 2%, bo na to by wychodziło, że ten regulatorek odwalał z napięciem zasilania logiki. I w ogóle no mógł nawet przywierać to napięcie wejściowe całe, tak? Tam pyk, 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 że coś jest nie tak. I zasilacz, kurde, no był ostrożny. Wykrywał zwarcie, tak? Dobra, poczekajmy chwilę. Ła, ukułem się. No i co tu się dzieje? Mamy już 14%. Piękna sprawa. Teraz oczywiście musimy dobrać nowy element. Coś sobie dobrałem, nawet zamówiłem. Słuchajcie, na początku sprawdzamy, ile to pobiera nam prądu. Więc na wyjściu mamy, jak widzimy, falowanie między 400 a 200 ampera, więc zawsze ze sporym zapasem staram się dobierać elementy. No jak najwyższy właśnie te parametry prądu, żeby tam, no kurde. Obudowa jest jedna, SOT 89, ale prądzik chciałem jak najwyższy. Tutaj był oczywiście problem z dobraniem odpowiedniego pinoutu, bo zwykle pinout jest taki, najbardziej popularny, że napięcie wyjściowe jest na tym środkowym pinie, bo ten środkowy pin jest, jak tutaj widzicie, bardzo szeroki, bo przechodzi przez całość, jakby to jest, składa się z dwóch pinów połączonych. A u nas jest właśnie pierwszy to jest masa, środkowy to jest napięcie wejściowe, a napięcie wyjściowe jest trzecim pinem, więc tutaj niedużo układów ma takie wyjście, ale udało się namierzyć mikrochipa, który ma napięcie wyjściowe 0,25 ampera. Jak widzimy tutaj, no to jest ogromny zapas, dziesięciokrotny, w TME dostępny, więc pojutrze będzie, bo jutro jest święto, wtorek, czyli jak widzimy GND na jedynce, na dwójce V-in, na tych dwóch pinach trójka V-out. Napięcie wejściowe od 2,7 V do 13,2 V, więc tutaj ta ładowarka obsługuje tylko i wyłącznie 5 V. Tutaj nie poskakuje napięcie do wyższego napięcia, tu nie ma power delivery, jest tylko 5 V, 3 A maksymalnie przyjmuje, ładując tą baterię. I jak też widzicie, możemy sobie tutaj właśnie wybrać podrodzinę tego układu, bo tutaj obsługuje to od 1,2 V, przeskakując do 5 V. Może po prostu kupić ten układ bez żadnego dzielnika rezystancyjnego, ustalać sobie ręcznie, bo też można sobie kupić opcję, że sobie sami ustalimy nasze własne customowe napięcie wyjściowe, bo jakieś tam dziwne możemy sobie ustalić.
Ale tutaj właśnie najlepiej kupić sobie już dedykowany, działam tylko kondensator wejściowy, kondensator wyjściowy i wszystko nam gra. A sama zasada działania takiego regulatora liniowego to jest przedstawiona na tym prostym rysuneczku. Mamy V-in, mamy prosty MOSFETik i z wyjściem MOSFETika to jest V-out. Czyli tutaj mamy na początku jakiś voltage reference, overcurrent temperature, czyli jakieś zabezpieczenia, error amplifier i tutaj nasz sterowniczek bramki zrealizowany na wzmacniaczu operacyjnym. Tutaj jeszcze jest feedback i tyle. I to jest próbkowanie naszego MOSFETA, więc widzicie, to nie jest żadna przetwornica boostująca, ona nie jest w stanie podnieść napięcia, ona jest tylko w stanie przenieść całość lub część napięcia z V-inu, tak? Prościzna, tak? Diagnoza polegała na tym, że sprawdziliśmy, że pin napięcia wejściowego do masy miał bardzo mały spadek napięcia, 0,23, czyli takie przywarcie między pinem V-in a tym na pinie V-out było w porządku. Mogliśmy to sprawdzić dzięki temu, że mieliśmy tutaj diodę wejściową, która nam separowała wejście napięcia przed diodą i za diodą. Było separacja, tak? Przed diodą było w porządku, za diodą było te przywarcie, czyli na tym układziku, więc widać tutaj te napięcie przysiadało po podłączaniu, czyli zasilacz wykrywał jakieś przywarcie, więc dlatego mój zasilacz od Maca chyba lepiej sobie radził właśnie, że szybciej to wykrywał, że jest przywarcie, a ten drugi zasilaczek troszeczkę jednak tam pompował. No i kurczę, nie mógł sobie wystartować, po prostu zasilacz, więc wszystko było ok, oprócz tego. Dobra, poczekajmy, aż się tutaj przyjdzie, bo to przyjdzie za kilka dni, jadę jeszcze po dzieciaki odebrać z Olsztyna, a dokładnie spod Olsztyna, spod Barczewa, z Lamkowa, więc pewnie to wszystko zapomnę, jak przyjadę, a będzie tylko układ na mnie czekał, więc to wszystko wam teraz opowiedziałem, więc do zobaczenia zaraz. A jedna troszeczkę zmiana planów, bo może uda mi się teraz na szybko zrobić, bo kurczę, może wydłużę sobie troszeczkę wakacje, bo teraz bym pojechał po dzieciaki jeszcze tam na jakieś kajaczki, coś takiego, nie? Zawsze chciałem być marynarzem. Tam są części zamówione, ale tu jeszcze w małym sklepiku jednym udało mi się kupić taki oto układ 78L05, to jest regulator. On ma troszeczkę inne wyprowadzenie, ma output z lewej, GND na środku, input z prawej. Wtedy to obrócimy, będziemy mieli inpucik, outpucik będzie się zgadzał, ale tutaj GND będziemy musieli zamienić z outputem. To jest kupione w takiej formie, czyli będziemy mogli sobie fajnie przekręcić te nóżki i wsadzimy teraz tutaj. No i tyle, można sobie tak radzić, nie? Czemu nie można? No można. Sprzęcik za 200 zł, tak, więc nie przesadzajmy. Spieszę się na wakacje. Amur, ale piękny. Takie ekstra. Dawaj go, dawaj!
Dobrze, dobrze. Pierunie, czemu nie wchodzisz? Dobrze, wszystko siedzi, więc zobaczmy, czy teraz odpali z tym naszym regulatorkiem z miejscowego sklepiku. Patrzymy na pobór prądu. 5 V. O, i pobór wskoczył, działa, działa, panocki, działa. To ile ma już? 49%? Ten pomiar. Ostatnio miało 14%, jak ładowałem. Teraz ma 49%, chyba że coś nie widziałem. Dobra, a jak się ma sprawa z temperaturą? No <laughs> chyba nie za bardzo. 70 stopni ma nasz regulatorek, więc raczej go nie wykorzystamy. Zmienimy go chyba jednak, jak przyjdą części. Co tam, kochanie, jedziemy?
Tak, jedziemy.
No to chodź, powiedz dla widzów, że musimy jechać. Powiedz to dla widzów.
Jedziemy.
A gdzie jedziemy?
Daleko po dzieci.
Po dzieci. Czyli wszystko się zgadza. Moja wersja się zgadza z twoją. <laughs> Dobra. Ole posz! Pierwsza zerwany amur, ale zaraz walczymy, druga runda będzie.
Tak jest, nie poddajemy się.
A mimo wszystko działa, ale 70 stopni to jest nie halo. To nie to, co chcemy, więc zaraz przyjdą części i się widzimy za niedługo. Hej. Ale w razie czego, gdybym nie dojechał w tym tygodniu, to pamiętajcie, ekipa, z którym pracuję, czyli Komputronik. Tam kupicie laptopy, komputery, pecety, powerbanki, jumpstartery, promocyjne linki w opisie pod filmem. Jeśli potrzebujecie takie piękne stoły warsztatowe, meble biurowe i fotele, to kupujecie to wszystko w Elzapie. Podzespoły elektroniczne jak regulatory napięcia LDO. W TME, a jeśli macie coś do naprawy, przede wszystkim laptopy i elektronikę przemysłową, to formularz zgłoszeniowy jest w opisie pod filmem. Wypełniacie formularzyk, wysyłacie sprzęt, a część z tego trafia do mnie na film, na naprawy, takie jak te. Tylko to była taka ciekawostka, bo to się totalnie nie opłaca w serwisie, ale samemu wymienić jeden regulatorek za 2 zł. W TME to on nawet kosztowało złotówkę, ten, który zamówiłem. Chyba, czy 2,50? Zamówiłem 2 w sumie, nie pamiętam. No to się wtedy samemu opłaca oczywiście jak najbardziej. No, to na razie. No to jestem! Wróciłem, jeszcze zdążyłem przed niedzielą, więc wsadzimy tutaj te nowe układziki. Zobaczymy, jak się grzeją. On tak nie działa, chłopie.
Nie, ten też potrzebuje.
Nic nam nie bierz.
No to spójrzmy teraz na to. Wcześniej nasz układ, który okazał się uszkodzony, miał na wejściu 0,23 V spadku, a ten 1,4, więc tak powinno być. Na wyjściu 1,4, prawie tak samo. Prawie tak samo. Nie, 4,6 tu jest. No, więc widzicie, że 0,23 na wejściu regulatora liniowego to jest, kurde, duży problem. Dlatego, że tam po prostu mamy MOSFET, który nam reguluje te napięcie i tam za dużo się nie dzieje, nie? Dobra, to szybko to złóżmy. Dobra, zobaczmy teraz, czy to działa i jak to się nagrzewa. Pyk! No, widzimy, nagrzewa się. Nagrzewa się nasz układ, tutaj ampery wskoczyły. Nasz układ liniowy teraz się nazywa 60 stopni. No jednak to się, kurde, grzeje. 63... No, dobija prawie do 70 stopni. Więc ten nasz starszy układzik tego naszego lokalnego sklepu, no, <laughs> działał podobnie. Z tym, że tutaj ten układ jest wlutowany na płytę PCB i on ma troszeczkę lepsze rozproszanie. Więc to wyniki nie są zachwycające. A zobaczmy, czy tutaj się teraz procenty zgadzają, bo wtedy było 16%, gdy skończyłem ładować na naszym zasilaczu. Podłączyłem wtedy ten układ i pokazywałem na tym układzie 49%, tak od razu z czapy. A teraz też 49%. Okej. No dobra. Takie to jest dokładne, nie? Kurde no. Zawsze jest. Dobra, jak widzicie, to cały czas się ładuje, 74%, bardzo ładnie. Niestety nie mam jak to przetestować odnośnie samego ogniwa, bo akumulatorki wszystkie u mnie działają w porządku. No ale widzieliście, to nie był problem z akumulatorem. Tutaj wszystko jest ok. To był problem z samą elektroniką, która powinna to naładować. Zasilanie logiki. I niestety te układy tak się grzeją, te układy, te regulatory liniowe, niestety, kurde, no grzeją się. Praca przy 70 stopniach to, jak widać, dla nich to jest całkowita norma, gdzie przy przetwornicach BAK tam temperatury są dużo, dużo niższe. Przy tym poborze prądu oczywiście, tak? Czy tutaj <laughs> kurde, 400 ampera, nie? I to się grzeje do 70 stopni. Bam, wow, sporo, dużo, bardzo.
Jeszcze tak przy okazji zastanawiam się, jak jest przeniesienie tych amperów z tego powerbanka na akumulator. A dokładnie no, na rozrusznik, tak, bo uruchamiamy tutaj silnik. Więc tak, tutaj mamy cały czas 15 V teraz przy tym stanie naładowania. Tutaj nic się nie zmienia. Natomiast jak to podłączymy, tutaj nam mryga światełko zielone i czerwone na zmianę. Podłączając miernik, na zmianę mamy podane 15 V i wyłączone. Bo kwestia jest taka, że gdy uruchomimy silnik, to za chwilę załącza się ładowanie akumulatora. To znaczy, że to napięcie wskoczy o kilka leveli wyżej, bo tam mamy jednak standardowy akumulator, a tu mamy lipo, więc tutaj lipo już tu będzie no, <laughs> ogromny prąd płynął, chcąc naładować ten nasz powerbank. Więc tutaj potrzebujemy takiej przejściówki, która będzie nam odcinała ten prąd już z alternatora, żeby nam nie ładowało. Więc chcę to zobaczyć, jak to jest rozwiązane, co tam jest zastosowane, czy jakiś przekaźniczek potężny, czy rozwiązanie nowsze, czyli na MOSFETach. Uwaga, uwaga. Kabel masowy idzie dalej, a tutaj mamy załączenie plusem i no, <laughs> to jest przekaźnik. Ale tutaj jest no sporo elektroniki, nie? Czyli przekaźniczek. Jak widzicie, ma oznaczenie, że to jest maksymalnie 70 amperów, ale to zapewne przy długotrwałym obciążeniu, bo nie mogę znaleźć specyfikacji datasheetu w internecie, więc to jest kolejny Chińczyk, tu wszystko jest na ekstremalnie tanich chińskich elementach zbudowane. No ale działa. Działa, to fakt. Więc 70 amperów to jest stałe, krótkotrwałe. No podaję tutaj, że 1000 amperów może przenieść. Peak current 1000 amperów, start current 600 amperów. Widziałem testy na innych kanałach YouTube'owych, że tam było około 400 amperów. Więc okej, no takie przekaźniki są w stanie to przenieść krótkotrwale, dlatego producent zaleca, żeby to po odpaleniu szybko wypiąć, odłączyć, więc no spoko, no. Jeśli wam się przepali takie coś, to zacznijcie od przekaźnika, wymieńcie go i tyle, nie? No. To tyle w tym odcinku. Na razie.